Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie 5, maj 2024. Dany jest trapez ABCD, w którym bok AB jest równoległy do boku DC. W tym trapezie poprowadzono odcinek EC równoległy do boku AD, podano miary dwóch kątów oraz oznaczono kąt alfa, zobacz rysunek. I mamy wszystko ładnie na rysunku. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Kąt alfa ma miarę. Czyli oczywiście mamy wyznaczyć miarę kąta alfa. Skoro tak, bok AB jest równoległy do DC oraz AD jest równoległy do EC, to figura AECD to równoległobok. AECD to równoległobok. Skoro jest to równoległobok, to kąty leżące naprzeciwko siebie są sobie równe. W takim razie, jeśli tutaj mamy 135 stopni, ten kąt rozwarty ma, to ten po drugiej stronie też będzie miał taką samą miarę, czyli 135 stopni. Ten kąt jest kątem półpełnym, czyli ma miarę 180 stopni. W takim razie obliczamy miarę kąta przy wierzchołku E, czyli od 180 stopni odejmujemy 135 stopni. Od zera nie można odjąć, więc pożyczamy od ósemki. Tu będzie 7, tu będzie 10, odjąć 5 to 5, 7 odjąć 3 to 4, 1 odjąć 1 to 0, czyli tutaj będziemy mieć 45 stopni. To teraz oczywiście zajmujemy się trójkątem EBC. Suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi 180 stopni, czyli najpierw dodajemy 45 stopni i 80 stopni, to będzie 5. 4 dodać 8 to będzie 12, czyli 125 stopni. I kąt alfa obliczymy w taki sposób, że od 180 stopni odejmujemy sumę, czyli 125 stopni. Co? Od zera znowu nie możemy odjąć, więc pożyczamy. Tu będzie 7, tu będzie 10, odjąć 5 to 5, 7 odjąć 2 to 5, to się wyzeruje, czyli 55 stopni ma kąt alfa i zaznaczamy odpowiedź A.